Witam wszystkie wagi w numeroskopach. Zaczynamy rozkład na wrzesień dwa tysiące dziewiętnasty. Przede wszystkim dziękuję wszystkim, którzy to zaglądają już po raz drugi. <laughs> Mam nadzieję, biorąc pod uwagę, jakiej jakości było nagranie z zeszłego miesiąca. Mam nadzieję, że tutaj nie przeszkadza nikomu tasowanie, ale nawet jeżeli przeszkadza, to i tak zaraz przestanę mówić i to nie wiem jeszcze dokładnie, czy to zostawię, czy przewinę, to znaczy przyspieszę trochę już na, na edycji. To wszystko zobaczymy. Na razie robimy rozkład zero-jedynkowy, który po wsadzeniu do kalkulatora i przeliczeniu na system dziesiętny przekaże nam główną wibrację tego miesiąca. Dobra, jeszcze tylko sprawdzę, czy na pewno to dobrze policzyłam. Dajcie mi sekundkę. I tutaj już widzimy, że wibracją główną miesiąca jest dwójka. Dwójka mówi nam tutaj o związkach z innymi, ale to są takie związki bardziej przyjacielskie, tworzenie nowych um, związków, nowych znajom- zawieranie nowych znajomości. Okay, dobra, wyszło nam dobrze. Więc to na razie odkładamy. Te karty bierzemy. I znowu tasujemy. Znowu tasujemy. Ten układ jest trochę inny niż w bonusach. Tutaj zaczynamy od kart symbolicznych, a dopiero potem przechodzimy do kart numerowych. Więc ja chyba znowu to sobie, żeby się nie śpieszyć, wiadomo, strefa, która tutaj podpowiada, jakie karty mają wypaść, czyli strefa duchowa nie, nie zna czasu, więc może trochę potrwać. Chociaż widzę tutaj dzisiaj te karty wychodzą trochę szybko, jeśli chodzi akurat o te karty.
Więc tak na szybko. Mam nadzieję, że to tasowanie tutaj nie będzie aż tak zagłuszało tego, co ja mówię. Może się trochę przybliżę do mikrofonu. Jak mówiłam, główną wibracją tego miesiąca, taką myślą przewodnią dla wag we wrześniu jest dwójka, czyli związki. I tutaj akurat w opisie sytuacji znowu nam wychodzą związki tak naprawdę, pomnożenie um, relacji. Pomnożenie relacji, czyli um, powiem szczerze, w takim rozkładzie to wygląda jak, nie jak dodanie pojedynczej osoby do naszego kółka, ale raczej jako dodanie całej grupy. Może dołączymy do jakiegoś stowarzyszenia, jakiejś grupy na Facebooku nowej. Zainteresuje nas nowe hobby i tam będziemy się um, już udzielać. Ale zobaczymy jeszcze, co nam karty powiedzą dodatkowo. Co radzą karty? Rad, karty radzą troszeczkę... Okej, dobra. Jeszcze wypadło tutaj. Sekundę, ja tylko zerknę, czy wszystko widać, ponieważ jestem tutaj w nowym miejscu, troszeczkę bardziej w innym miejscu jestem. Nie do końca wolę to miejsce od tego, którego było. Tamto miało raczej lepszą energetykę i było dosłownie pół metra dalej, ale lepsza energetyka była. Więc zobaczymy, jak tutaj będą czytania. Co widzę tutaj? Tylko sekundkę, czy to wszystko widać? Wszystko widać. Dobra. Mniej więcej tak jest, jest, dobra. Jako radę postępowania widzę tutaj zachować pewne rzeczy na siebie, dla siebie. Nawet jeżeli jesteście, nawet jeżeli jesteście w miejscu, gdzie na przykład uważacie, że macie same bratnie dusze. Jeżeli macie same bratnie dusze, bo akurat um, dołączyliście do tej nowej, rozszerzyliście już to swoje koło znajomych. Um, chociaż to jest bardzo możliwe, że będziemy dodawać jakby członków rodziny. Nie wiem, czy się Wam nie roz... przez jakieś związki rodziny, czy się Wam nie... Rodzina nie, nie powiększy. Ale tak bardziej grupowo. <laughs> Tutaj właśnie jest nie tyle pojedyncze właśnie osoby widzę, jak pomnożenie takie bardziej grupowe relacji. Tu mamy w ogóle trzy szóstki. Nie, to nie jest sześć sześć sześć, to jest tutaj Ewidentne po prostu, jak dla mnie, relacje rodzinne, które mogą wpływać na, na to, jak my siebie widzimy, na nasze potrzeby. Ale jeszcze tutaj, jeszcze tutaj zerknę na jedną rzecz. Okej, już mam. Musiałam tak naprawdę zajrzeć do moich notatek na temat liczby mistrzowskiej sześćdziesiąt sześć, ponieważ powiem szczerze, czasami mi umyka takie szczegółowe, szczegółowe, takie bardzo zwięzłe znaczenie. Tutaj znaczenie tego sześćdziesiąt sześć to jest um, mistrz uzdrowienia. Przepraszam, czterdzieści cztery jest mistrz uzdrowienia, sześćdziesiąt sześć to jest um, transformacja, transformacja, zmiana, sprawiedliwość, więc cokolwiek się będzie działo na froncie relacji naszych, przyjaźni, bardzo możliwe wewnątrz rodziny, dodawania tych nowych gałęzi całych rodzin. Wiadomo, jeżeli się dwie rodziny łączą, to wtedy są dodawane grupy, <laughs> całe grupy ludzi poprzez małżeństwo. I to, co, to, co karty radzą, to jest um, słuchać trochę siebie na pewno przez jedenastkę, słuchać właśnie siebie. Podczas rozmów z kobietami tutaj bym radziła ostrożność. Ostrożność w sensie zachować niektóre rzeczy dla siebie i skupiać się w tych rozmowach bardziej na tym, co, co ma być, o planach, o tym, o, o nowych przedsięwzięciach, czy o właśnie o tej nowej rodzinie, która właśnie się... Znaczy, bo to może być i rodzina, i tutaj z grupy takie, które będą bliskie nas, naszemu sercu. Chociaż ja bym była <laughs> zdania, że raczej rodzina, ale wiadomo, nie, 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 nie u wszystkich będzie chodzić o, o sprawy typowo rodzinne. Chodzi o to, iż um, niektóre rzeczy trzeba zostawić um, ze swojej rodziny. Zostawić je i nie, nie mówić o nich. To znaczy, jest tak, że niektóre rodziny mają na przykład, czy niektóre grupy przed tym połączeniem miały jakieś pomysły, były jakieś nowe przedsięwzięcia myśla, brane pod uwagę. I tutaj jest brane, tutaj jest um, Taka porada, żeby się nie chwalić sukcesami <laughs> swoimi tak naprawdę. Żeby zachować niektóre rzeczy dla siebie, szczególnie przed kobietami. Nie, nie przedstawiać się w super takim kolorowym świetle typu um, powinniście być wdzięczni, że do nas dołączyliście, bo u nas tak się dobrze dzieje. Tutaj raczej, tutaj raczej karty radzą w takich kontaktach mówić raczej o planach na przyszłość, ale od momentu, kiedy ta osoba, kiedy te, te rodziny się złączyły, czy kiedy myśmy, czy kiedy my dołączamy do danej grupy osób, nie mówić jakby o naszym życiu przed, tylko planować i snuć plany już wewnątrz tej grupy, czy z, z tą osobą, snuć ją jakby od czasu, kiedy się połączyliśmy dalej. Jakby są tutaj, um, jest taka rada, żeby jednak nie cofać się w przeszłość, nie, um, nie grzebać w tradycjach rodzinnych, nie opowiadać, kim tam dziadek, pradziadek czy prapradziadek na jakim dworku mieszkał, <laughs> czy z jakiej wielkiej rodziny jesteśmy, żeby to po prostu, żeby to zostawić. To jest zupełnie przeszłość, to co było przed, to jest już przyszłość i naprawdę skupiać się na tym, co będzie. I skupiać się na tym wszystkim pod kątem tego, co razem możemy zrobić nowego. I też w naszej, w naszej świadomości też niech jest to podejście, jakie są teraz moje potrzeby, jakie są teraz moje cele, może moje przyjemności od tego czasu, kiedy już jest po nowemu. Więc nie próbować do końca wracać do tego, co było, do tego, jak się czuliśmy wcześniej. Dobra, teraz jeszcze jedna karta tutaj będzie. Tutaj już jako, um, jako komentarz tarota anielskiego wyszła nam ósemka ognia. I tutaj jest tak, sprawy biegną bardzo szybko, koniec z opóźnieniami, wiele rzeczy dzieje się w tym samym momencie. To gdzieś tu położymy, żeby nam... Albo tu, okej. Okay. Do tego wrócimy później. Teraz wynik. Zajmiemy się tutaj tą kartą wyniku sytuacji. Ja wiem, że nie widać tych kart do końca, ale mam nadzieję, że widać je. Jeszcze zerknę, sekundę, sekundę, sekundę.
Dobra, jesteśmy. Żeby nie, nie skupiać na przyszłości. Tu jesteśmy. Teraz w całym wyniku, wynik mówi tak naprawdę o tym, iż cokolwiek powstanie nowego, co na początku będziemy oczywiście w tajemnicy, to czy w tajemnicy trzymać, no po prostu nie z każdym można rozmawiać. Wiadomo, iż nie każdy, nie, z nie każdego nasienia wykiełkuje roślinka. Czasami te roślinki są takie trochę pokraczne, jeżeli coś z tym nasionkiem jest nie tak. Czasami tylko zakiełkuje, ale już nie wyrośnie, więc tu jesteśmy właśnie w takiej, w takiej sytuacji, że może się udać, ale nie musi. I jeżeli się na przykład nie uda i wszyscy o tym wiedzą, że się to będzie nie udawać, no to w tym momencie już mamy, możemy się sami wewnętrznie źle czuć, bo to nie jest tak, że, że tutaj ktoś będzie się z nas śmiał, ale to raczej, jeżeli chcemy zachować tą swoją dumę <laughs> jeszcze, to żeby nie do końca chwalić się rzeczami, które jeszcze się nie, nie dokonały, które jeszcze nie wystartowały, czy które są w ogóle w fazie takiej dopiero startowej, a raczej skupić się na, na kontaktach wewnątrz tej nowej grupy, na tym, co możemy jeszcze zrobić razem w przyszłości. I tutaj um, rysują mi się już tutaj z, z ósemki i tutaj z tej karty rysują mi się, że tutaj będzie mimo wszystko chodziło o, o rzeczy materialne. Być może, nie wiem, jakieś połączenie biznesów rodzinnych albo wejście w biznes rodzinny, czy myślenie o tym, czy w grupie na przykład, do jakiej, do, do jakiej um, dołączamy, będzie mimo wszystko chodziło o, o relacje biznesowe. Czasami jest, całe są serwisy jak LinkedIn, które się opierają tylko i wyłącznie na, na zawodowo, na zawodowych kontaktach. Chociaż ja powiem szczerze, ja tu nie widzę tyle, przynajmniej jeszcze z tego liczenia, nie widzę tutaj pracy jako pracy, ale widzę tutaj pieniądze, sprawy materialne, czyli nieruchomości, też akcje różne, konta oszczędnościowe, lokaty, więc tutaj jest właśnie, jest rozwój, jest rozwój, to się wszystko pięknie będzie, jakiekolwiek nowe plany powstają, które na początku będziemy trzymać w tajemnicy, jeżeli chodzi o nasze te wcześniejsze, a jeżeli coś razem tworzymy, o czymś rozmawiamy w, w tych nowych związkach, jeżeli coś nowego będziemy tworzyć, o tym już można normalnie rozmawiać, ale też radziłabym tutaj um, kierować się intuicją, z kim możemy o kim porozmawiać tak naprawdę.
Nie, nie każda osoba jest godna zaufania, bo rozpapla albo no zapeszy. Jeżeli coś nie jest na planie materialnym, tylko jest jeszcze w tym eterze, czyli w miejscu, gdzie dopiero są plany wszystkich planów, jeżeli my się dzielimy na tym momencie, w tym momencie się dzielimy swoim, swoim pomysłem, swoim planem, to jest bardzo łatwo go zapeszyć i ten plan, który chcemy do siebie przyciągnąć, troszeczkę zniekształcić energetyką tej, tej osoby, która bardzo często bezwiednie jest w stanie coś powiedzieć. Nie tak. Dobra. Co widzę? Widzę jako efekt nowych przedsięwzięć przeznaczony nam rozwój finansowy. To znaczy, cokolwiek rozpoczniemy we wrześniu, czy już zaplanujemy, bo tutaj, tutaj mamy raczej kartę planowania, to wszystko będzie nam tak naprawdę przeznaczone. Sukces, który osiągniemy, to powiem tak, nie, nie będzie do końca wynikiem naszej pracy, chociaż to też, bo ten pomysł w końcu musieliśmy jakoś ściągnąć z eteru, ale to jest nie do końca wynik naszej pracy, ale to jest to, co było dla nas w planie w eterze. Ja teraz sekundkę się zapauzuję i policzę jeszcze wszystko do końca dla takiego, um, dla takiego finalnego komentarza i zaraz do Was wrócę. Okej, wracam. Policzone, przeliczone. Tutaj wracamy do ósemek. Tutaj, jak już mówiłam, tutaj kartkę mamy ósemkę ognia, która w sumie nie jest kartą jako taką materialną. Ona mówi o tym, że to wszystko się będzie dość szybko działo. Natomiast co mamy? Mamy dużo ósemek z samego liczenia, ponieważ tu mamy ósemkę, tu mamy ósemkę z całego rządka, tu mamy, czyli cokolwiek się będzie działo, pomnażanie związków rodzinno-biznesowych. I tu po prostu jest nacisk na sprawy finansowe, czyli te sprawy finansowe będą nam zajmowały bardzo wrzesień. To, to będziemy mieli na głowę. Jednak tutaj nie, nie widzę, żeby to były jakiekolwiek problemy finansowe, jakiekolwiek problemy materialne. To jest raczej pomnażanie naszego majątku rodzinnego. Czasami pomnażanie majątku rodzinnego poprzez połączenie dwóch rodzin, poprzez dołączenie do jakiejś rodziny. Może tutaj też chodzić o um, Związki, nie tylko małżeńskie, no powiem szczerze, tutaj widzę jednocześnie takie połączenie po prostu związku romantyczno-rodzinno z biznesem. Następnie może tutaj chodzić o pracę, ale znowu jest to bardzo, jeśli chodzi o ten środkowy rządek, to jest tego, co, w jaki sposób należy postępować, czyli nie, nie dzielić się do końca swoimi pomysłami, dopóki nie, nie zaczniemy tak naprawdę przy nich działać, dopóki nie będziemy widzieć, że one powstają, ale um, to będzie jakby, um, to wszystko <laughs> będzie się pięknie rozwijało tak naprawdę, bo mamy tutaj dwie karty, które mówią o rozpoczęciu te, tego biznesu, tej pracy, tej, bo to tutaj akurat z tego rządku wychodzi nam praca, czyli to nie jest tak, że, um, że nam same będą spływać tutaj profity. Bardzo możliwe jest, że będziemy tworzyć nowe miejsca pracy, czy stworzymy dla siebie, czy dla naszej rodziny, dla naszego członka jakieś miejsce pracy i będzie to bardzo, bardzo profitowe. To, to będzie nam po prostu bardzo dobrze szło. Mogę powiedzieć, że tutaj właśnie widzę, że to wszystko się szybko, pięknie rozwinie, ale jednak jeszcze raz przestrzegam, uważać, co się komu mówi, szczególnie w, w rodzinie, w swoim kółku znajomych, o, w, swo, w swoich, wśród swoich, o. I brać pod uwagę bardzo swoją intuicję, tego, co, co nam podpowiada <laughs> nasz żołądek. Nie wiem dokładnie, gdzie u każdego to uczucie, że coś jest tego podpowiadania przez, przez nasze wyższe ja. U niektórych w żołądku, u niektórych trochę wyżej, u niektórych splot słoneczny, więc to wszystko zależy od każdej osoby. Proponowałabym z tą intuicją także nastawić się na to, że bardzo jest możliwe, że trzeba będzie być troszeczkę bardziej elastycznym, szczególnie w finansach. Może zrewidować swoje cele albo zrewidować swoje wydatki, ale to nie chodzi o to, że coś trzeba zmniejszać, zwiększać, tylko po prostu popatrzeć się na to takim chłodnym okiem i dać zakładkę w każdą stronę trochę. I to wszystko, żeby być bezpiecznym. Będzie to coś bardzo stałego, czyli cokolwiek macie na myśli, nie jest to jakaś krótka przygoda i to jest naprawdę um, W Waszym planie życiowym tutaj, to co było tutaj dla Was przygotowane <laughs> na to wcielenie, to to jest dokładnie ten krok, który macie po, podjąć. Tutaj jeszcze tylko chciałam zaznaczyć, że tutaj z podsumowań wychodzą dziewiątki, czyli cokolwiek to jest, to jest to zakończenie cyklu w Waszym życiu, czyli możecie po prostu przejść z cyklu e, pracowania dla kogoś do pracowania na siebie, albo z jednej, e, z, z jednej sytuacji e, rodzinno-domowej przechodzicie, na, ona się kończy i na stałe poprzez to przedsięwzięcie wchodzicie na następny schodek. Ja tutaj zawsze mówię, że ta karta, cokolwiek się dzieje przy niej, to ten krok, który właśnie podejmujecie, jest właśnie tym jednym schodkiem, który Was prowadzi dalej. I to przedsięwzięcie, to o czym będziecie myśleć we wrześniu, jest właśnie tym, co Was zaprowadzi na kolejny, kolejny cykl rozwoju. I to jest czytanie na wrzesień dla wagi. Mam nadzieję, że nie było tak tragicznie. Podziwiam wszystkich, którzy są w stanie ze mną zostać do końca. I um, to na tyle chyba. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że zobaczymy się w październiku.